O, w sumie też pielęgnację mogę sobie zrobić. A koko! <laughs> Ja dzisiaj nie będę nakładać makijażu, bo nie mam na to ochoty. Poza tym, no chcę wyzdrowieć i tak nie czuję się na siłach, żeby robić sobie makijaż i później z nim chodzić. Przecież i tak ciągle wycieram nos, bo jestem przede wszystkim bardzo mocno zakatarzona, a tak poza tym to jest wszystko ok. I mam zawalone zatoki yy, i ledwo słyszę na uszy, więc... No, a tak poza tym to spoko. Mm, więc y, jeśli chodzi o moją dzisiejszą pielęgnację, włosy też umyłam na świeżo, bo lubię mieć czyste. E, to jest hydrolat z Mohani, czarny bez. Dzisiaj pielęgnacji jeszcze nie nakładałam.
Ej, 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 ej.
Jakie ej?
Tu.
Tu. No już idziemy. Krem z Lumene, taki mm, żelowy, nawilżający.
M.
Mm. Otworzysz mi krem?
M.
Krem.
M. U, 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 U.
Tak, dziękuję. Tak się otwiera, zobacz. To jest takie coś. Dobra, tyle starczy. Tu mi jeszcze na palcu zostało, więc to teraz sobie ładnie rozprowadzę i moja pielęgnacja na dzień dzisiejszy jest gotowa. Być może w ciągu dnia coś jeszcze sobie nałożę. No bo jednak skóra wokół um, nosa jest bardziej podatna na przesuszenie przy ciągłym pocieraniu.
A, i teraz sobie robimy inhalację, nie? Żeby przeczyścić drogi oddechowe. Nie robimy jej zbyt często, ale zazwyczaj jak chorzy jesteśmy, żeby się lepiej oddychało. Okej. A, <clears throat> muszę dokończyć jeszcze moje śniadanie. Płatki z mlekiem i zrobimy sobie herbatę. Właściwie Adaś herbatkę ma z sokiem e, jagodowym i ja sobie też taką zrobię z sokiem jagodowym. To moje śniadanie, takie lekkie. Właściwie szybko się po nim robię głodna. Tak, a tu trzeba posprzątać. Słuchajcie, ile ja mam dzisiaj prania. O matko. O, nie muszę też robić dzisiaj obiadu, bo mamy zupę, e, którą dostałam od mamy w słoiku i to jest zupa grzybowa. I właśnie u mnie na Wigilię, u mnie w domu rodzinnym zawsze na Wigilię jest zupa grzybowa, natomiast u, u teściowej jest barszcz. No i od mamy też dostałam od razu e, makaron, więc będzie idealnie właśnie do tej zupy grzybowej. Nie muszę dzisiaj robić jakiegoś specjalnego obiadu, ale pomyślę o rybie jeszcze. E, <clears throat> no i Adasiowi też coś będę musiała zrobić, jeszcze nie wiem co. Teraz zrobię sobie herbatę. Kupa? Nie, chyba źle usłyszałam. Herbatę w takim, zobaczcie, dużej szklance. A tutaj mam sok z jagód od babci, więc to będzie dzisiaj moja herbata.
Jaka?
Chodź, mama ci pokaże samochód. Idziemy po samochód, Adaś? Chodź, idziemy. Idziemy. Chodź, gdzie jest samochód? Gdzie jest samochód? Tutaj będzie. Tu jest ciemno. Jest! Jest! Tata naładował. Chodź, pojedziemy nim do salonu. Wjedziemy nim, co? O, jedziemy. Adaś pcha? Wsiadasz? Już wsiadasz? Dobra. Wsiadamy. I jedziemy. Uuu. Mama zamknie drzwi. Jedziemy. Tam, tam, tam jedziemy, dobra. Ten przestawimy. A ty będziesz tu. Ach. Dobra, jak się włącza? Tu musisz nacisnąć przycisk. Uuu. Mm. <laughs> Ekstra! No, a tutaj co? To jest jakaś wajcha. Możesz jechać do przodu, do tyłu, wiesz? A nóżki tu, na gaz. O!
No, dzisiaj jestem nieżywa. <laughs> Naprawdę nic mi się nie chce, ale muszę zrobić pranie, a mam go tyle, że nawet nie chcę na to patrzeć, ale muszę to zrobić. Hmm. Nie lubię robić prania <laughs> i nie cierpię prasowania. Ale jeszcze, żeby miała więcej prania, będę dzisiaj wymieniać pościel. A, a dostałam bardzo fajną pościel właśnie w prezencie pod choinkę, więc mam ochotę zmienić pościel, właśnie ją rozłożyć, zobaczyć, jak będzie wyglądała. Hmm. O, słuchajcie, tutaj mam takie saszetki zapachowe, które jakiś czas temu udało mi się upolować w T K Maxie. W ogóle mieli swego czasu ogromną dostawę jeszcze przed świętami, chyba na początku grudnia. Jak tylko galerie się otworzyły, to było tego mnóstwo, a tuż bezpośrednio przed świętami, jak byłam w T K Maxie, to wszystko było um, no, wysprzątane, tak? Wszystko wszyscy wzięli i nie było już w czym wybierać. Ja wzięłam sporo takich saszetek i tutaj, tutaj mamy E, coś takiego. Trzy akurat były w zestawie i z tyłu jest napisane, gdzie można takie saszetki użyć i jest tutaj na przykład sypialnia, e, salon, łazienka, kuchnia, tutaj nawet do odkurzacza. Nie wiem, w jaki sposób właściwie, bo tutaj jest, em, no nie ma takich, e, płaskich saszetek, to jest dosyć takie grube, e, więc nie wiem, jak to można włożyć właściwie do odkurzacza. Mm, na pewno gdzieś do filtra chyba, ale no nie jestem pewna. Do biura, do szuflad wiadomo. Em, tu chyba nawet pokój dziecięcy, do szaf oczywiście, tutaj jest w pralni i nawet można sobie wrzucić do torby. No, także takie różne inspiracje. Ja mam tutaj takie trzy saszetki, które, em, myślę wrzucę do garderoby, do pozostałych szuflad. A właśnie mi się przypomniało, że ja robiłam pierogi właśnie na ten okres mm, po świętach, więc dzisiaj będę, y, no nic nie będę gotować, tylko właśnie będę miała tę zupę grzybową, natomiast Adaś nie będzie jej jadł, no bo dzieci nie mogą jeść grzybów i będziemy mieć pierogi na drugie danie. No i jeszcze mam karpia. I właściwie bezpośrednio przed Sylwestrem zrobimy sobie zakupy ponownie, bo na pewno chyba tak myślę, zjemy sobie tatara właśnie w Sylwestra. W ogóle Sylwestra spędzamy w domu, nigdzie nie wychodzimy. Nie wiem, czy ktoś może do nas przyjedzie, będzie nocować, ale chyba raczej sami będziemy, tak coś mi się wydaje. No tym bardziej, że ja jestem chora, więc nie sądzę, żeby ktoś chciał do nas przyjechać. Więc będziemy się izolować w swoim towarzystwie. Tak, i co? Tak, będę robić tatara, jakieś takie przekąski właśnie na Sylwestra, więc też to na pewno Wam pokażę, będę nagrywać je jak najbardziej. I właśnie chciałabym sobie też zrobić takie postanowienie na nowy rok. Nigdy tego nie robiłam, ale tym razem chciałabym coś takiego zrobić, że sobie zrobię taką listę. Wypiszę sobie wszystko, co chciałabym zmienić i jakie cele osiągnąć w tym następnym roku, w najbliższym roku. Mam nadzieję, że będzie lepszy, słuchajcie, dla nas wszystkich, że ten koronawirus już, już zniknie i zaczniemy żyć normalnie, tak jak to było przed pandemią. Życzę tego wszystkim tutaj nam i, i Wam. Chciałabym, żeby wróciły te normalne czasy i żebyśmy sobie mogli normalnie zaplanować wakacje. Chociaż i tak planujemy, no bo mam nadzieję, że lato już będzie normalne, że do tego czasu już się wszystko wyklaruje. Nie wiem, jak to będzie z tymi szczepionkami. Wiecie, ale podejrzewam, że to będzie tak, że um, Jeśli będziesz chciała wyjechać, będziesz musiała się zaszczepić. Jeśli będziesz chciała korzystać z jakichkolwiek wydarzeń kulturalnych, musisz się zaszczepić, więc ostatecznie chyba wyjdzie tak, że się chyba wszyscy zaszczepimy. Mm, no, więc no, pewnie my też, zakładam. Hmm. Aczkolwiek zastanawiam się, czy to jest um, jednorazowa akcja, bo właściwie się nie, nie wgłębiałam w ten temat, e, ale z tego co mi wiadomo, chyba przeciwciała znikają, więc chyba co roku trzeba będzie się szczepić na tego koronawirusa, ale nie wiem, nie zagłębiałam właściwie tego tematu, więc nie jestem pewna. E, dobra, robię sobie drugą herbatę. Znalazłam imbir, więc robię sobie z imbirem taką mocną, rozgrzewającą. E, Adaś też już pije drugą herbatkę. Najpierw miał z sokiem, a teraz dostał też Vibovit. Hmm. Nawet mu się apetyt polepszył, bo wczoraj było strasznie z apetytem. Bardzo mało jadł, ale dużo pije. Całe szczęście, więc chociaż tyle. A dzisiaj już zjadła ładnie śniadanie, zjadł banana, e, zjadł też takie ciasteczko, więc dobrze, jak na takie małe dziecko to bardzo dobrze. Dobra. Hmm, co ja miałam zrobić? A, robię pranie, robię już drugie pranie, e, renderuję pliki, będę montować film. Nie wiem, czy zacznę dzisiaj, czy jutro, ale tak, no tak bym chciała zrobić kolejnego vloga. Tak mi tego brakuje, bo ostatnio tych filmów jest mało. Hmm, no ale cóż, i chyba muszę usta nawilżyć, jakiś balsam sobie nałożę.
Tam, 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 tam.
Imbir muszę sparzyć.
Uda,
<clears throat> Co tam się stało?
uda, uda, uda.
Coś, coś się dzieje. Jakieś poruszenie w korytarzu. E, powiem wam, że wczoraj jak wracaliśmy od rodziców, to była taka kolejka w McDonaldzie, że ja i nigdy w życiu nie widziałam takiej kolejki w McDonaldzie jak wczoraj, a to była niedziela, e, no dzień po świętach. I po prostu aż nie mogłam się nadziwić. My wracamy z pełnymi brzuchami, wręcz objedzeni, z myślą o tym, żeby, nie wiem, na dzień jutrzejszy zastosować sobie jakąś dietę i zjeść coś super lekkiego, a ludzie jeżdżą do Maka na, nie wiem, na obiad, na kolację, to była godzina siedemnasta. No ale zakładam, że właściwie sporo ludzi wróciło w soboty, w sobotę do domów, no i lodówka pusta. <laughs> Więc nie było co zjeść i wszyscy rura do Maka. <laughs> Niesamowite. No takiej kolejki to jeszcze nigdy nie widziałam jak, jak w niedzielę.
Koty robią am-am, Adaś dał im jeść, wszystkie chrupki wysypał. No to się najedzą. <laughs> Już trudno, nie będę sprzątać, niech zjedzą. Tak, a, a tu jest już puste chyba, no. Nic nie ma. Nie ma nic. A tam jeszcze jest, ale nie jest otwarte, więc w sumie nie wysypię. To już nie, zobacz ile mają chrupek. To im wystarczy, wiesz? Proszę. E, chciałam wam pokazać pościel, natomiast jeszcze jej nie ubrałam, dlatego że wietrzę pokój i wietrzę pościel. E, ale tutaj sobie tak rozłożyłam. I słuchajcie, to jest biała pościel, która jest, e, która ma tutaj falbany, ma tutaj kokardę. To jeśli chodzi o poduszkę. Mała poduszka wygląda tak. O, to jest duża. E, a pościel też ma tutaj falbany na samym końcu, kokardy i ma tutaj jeszcze um, odrobinę koronki wszytą. Natomiast muszę powiedzieć Wam, że podoba mi się jakość tej pościeli, bo to jest taka gruba, sztywna bawełna, e, taką, w jakiej kiedyś się spało. Teraz no, rzadko można już spotkać taką pościel. E, naprawdę mega. To jest w ogóle też e, pracownia z polskiej produkcji, pracownia ręczna, e, pracownia Niezapominajka, dokładnie tak to się nazywa. Też w razie czego zostawię Wam link na dole i to jest właśnie um, taka strona internetowa, gdzie znalazłam rozmiar sto osiemdziesiąt na dwa. Natomiast y, wzorów pościeli było bardzo dużo i nie każdy wzór miał właśnie taką rozmiarówkę i właściwie to był jeden z niewielu wzorów, który miał właśnie jakby tę rozmiarówkę, ale trzeba przeglądać strony na bieżąco, bo co jakiś czas pojawiają się po prostu nowe wzory. Aczkolwiek nie wiem, czy po prostu ta pani, która tworzy te pościele, nie byłaby zainteresowana, żeby stworzyć taką pod zamówienie. Właściwie nie pytałam, więc trudno jest mi powiedzieć. Ale naprawdę jakość tej pościeli bardzo mi się podoba. Były też inne ze wzorkami, z jakimiś motywami lawendy, róży, więc jeśli lubicie takie właśnie mm, pościele z jakimiś staropolskimi motywami, czy po prostu motywami roślinnymi, e, kwiatami, czy coś takiego, no to e, możecie sobie zobaczyć, naprawdę bardzo mi się to podoba. Natomiast w przypadku tutaj, jeśli chodzi z, e, o te poduszki, one tutaj są na zakładkę. Natomiast pościel, z tego co widziałam, jest na guziki. Nie ma tutaj zamka, jest tak jak to kiedyś się robiło, po prostu na guziki, ale mi to nie przeszkadza, nie ma problemu, może być. Najważniejsze, że ja, jakość tej pościeli jest fajna, że jest taka gruba e, i że mi tutaj nic nie będzie prześwitywało, bo e, miałam właśnie taką poduszkę, która była różowa, e, z pierzem w środku, ale stwierdziłam, że zmienię sobie poduszkę na um, No taką z puchem, taką zwykłą i jest ona właśnie biała, więc nic mi tutaj nie będzie prześwitywać. Aczkolwiek można by było zawsze nałożyć jakąś drugą poszewkę białą, żeby <clears throat> nic nie prześwitywało. No także tak to wygląda. Pościel jest bardzo ładna. Podoba mi się. To sobie zobaczymy. Love poster. Otworzymy tubę. To jest jakiś plakat miłości z takimi zdrapkami. Jak się spełni właśnie jakieś życzenie, marzenie, yy, życzenie, sto pomysłów na spędzenie wspólnego czasu. O, i jak się właśnie coś takiego zrealizuje, to można później zdrapać coś takiego. Mówić sobie tak w ciągu dnia. <laughs> Wyhodować wspólnie roślinę, spróbować nurkowania z akwalungiem, spędzić ciepły wieczór przy kawie, zorganizować dzień rozrywki. A tutaj mamy coś takiego, wybudować dom marzeń. No i widzicie? To już możemy sobie zdrapać, tylko potrzebuję, potrzebuję tutaj chyba jakiegoś pieniążka, ale to już mamy ze sobą. No, coś takiego też dostaliśmy w prezencie na święta. W sumie fajna rzecz na walentynki. Patrz, jest kupić zabawki erotyczne. <laughs> Eee, zaplanować wspólne cele na rok. Popływać nago w jeziorze lub morzu.
No ty do jeziora nie wchodzisz.
No to do morza. No widzisz. <laughs> Jak będzie ciepłe morze, to czemu nie?
Egejskie.
O tak, może... O, patrz, wziąć wspólny prysznic. Romantyczna kolacja na dachu.
Już była.
Jak była?
No, obiad był.
A no... A tam, pamiętasz, na Jeżycach, nie?
Nie, mówię o tym, ale nie pamiętam o tym.
No, ale ja nie, nie pamiętam, jak się nazywała ta restauracja.